Zazwyczaj ekipa składa się z kilku osób. Ktoś, kto robi zaprawę i ci ją przywiezie. Ktoś, kto stoi tylko i czeka, żeby dociąć ci pustaczka. I ty. Ty, który wibrujesz cały, żeby już zacząć murować. Żeby zacząć działać.
Dzień dobry, dzień dobry. Ja mam taką wielką prośbę. Ktoś napisał pod jednym z filmików, że nie w tej kolejności wsypuję lub wlewam produkty do betoniarki. Chodziło o plastyfikator, że najpierw że woda, potem plastyfikator, piasek, cement, że powinna być taka kolejność. No, a ja zrobiłem inaczej. Proszę mi takich komentarzy nie pisać. Jeszcze raz powtarzam, proszę mi takich komentarzy nie pisać. Zobaczcie, betoniarka na razie chodzi, ale jak ona się dowie, że nie w tej kolejności, to się obrazi i przestanie mi chodzić. A wiecie, jeszcze trochę murowania zostało. O, tak jak widać. No i ciul, kuźwa, pomyliłem się i teraz trzeba połówki teraz doklejać. Ja pierdzielę. Jak to chłop nie umie policzyć, tak potem wychodzi, no. W jednym z komentarzy pod filmikiem ktoś mi napisał, że takim sposobem, jakim ja muruję, to metr kwadratowy to się muruje pewnie gdzieś koło 1,5 godziny. Więc teraz u mnie około 10,5 pustaka to jest metr kwadratowy. Tutaj mam, tak jak widzicie, od tąd do tąd mam 11 pustaków. No i załóżmy, że to będzie metr kwadratowy dla zaokrąglenia.
No i co? Ja Wam pokażę, bo to nie mam jak Wam udowodnić, bo mógłbym jakoś stoper włączyć. Po prostu pokażę Wam, jak która jest godzina z datą. Jest godzina 15:51, 29 luty. No to start. Koniec. 15:58, 29 luty. Czyli zajęło mi to jakieś 7 minut.